Cześć kochani, Adrian Filipiak z tej strony, Przeminęło z kadrem dwa tysiące dwadzieścia. Jeszcze yy, kolejny tydzień, ostatni rozdział. Yy, przygotowałem się trochę dłużej do tego filmiku. Na początku myślałem, że po prostu zrobię to w kilku filmikach i zmontuję to wszystko jakoś razem, ale tak po pierwszych nagraniach jednak uznałem, że średnio to, to się spina ze sobą. Wydaje mi się, że jak zasiadam po prostu do, do jednego takiego posiedzenia i nagrywam całość po prostu za jednym razem, to po prostu wychodzi to wszystko bardziej naturalnie i tak już się też trochę przyzwyczaiłem. Także mam całą rozpiskę <laughs> zrobioną, o czym będę Wam mówił, o czym chcę Wam jeszcze przypomnieć na samym końcu i, i w sumie jak się kończy projekt i, i co ten projekt tak naprawdę rozpoczyna nowego. No i zacznijmy od takiego krótkiego podsumowania, czyli skończyliśmy projekt, znaczy kończy się on już teraz, to jest pięćdziesiąt jeden rozdziałów, czyli pięćdziesiąt rozdziałów tych takich głównych, numerowanych od jeden do pięćdziesięciu i jeden rozdział dodatkowy, czyli Jestem tu potrzebny, który pojawił się gdzieś tam w połowie dla osób chętnych, czyli generalnie można uznać, że jeden rozdział na tydzień, no że trzymaliśmy się tego. Tam było jeden, jeden tydzień był mniej, bo kiedy zaczynaliśmy drugi, drugi akt, to był dwa tygodnie były przerwy, a nie tydzień, żeby się, powiedzmy, ludzie oswoili z tą, z tą tajemnicą. Także tak to wygląda. No i co dalej z projektem? Ten projekt się kończy, czyli te pięćdziesiąt jeden rozdziałów. On się już skończył, czyli no super, grupa Przeminęło z kadrem dwa tysiące dwadzieścia no już formalnie przestaje istnieć. To nie jest tak, że ja tą grupę usuwam i wszystkich ludzi stamtąd, ale raczej już się na tamtej grupie nic nie będzie działo. I teraz co dalej? Jest nowa grupa, już mówiłem o tym wcześniej, także kto ma ochotę rozpocząć projekt teraz, jutro, w przyszłym roku, kiedykolwiek, grupa nazywa się Przeminęło z kadrem Grupa Otwarta. Czyli Przeminęło z kadrem Grupa Otwarta, jak sobie wpiszecie na Facebooku, to powinniście znaleźć. Wyślijcie zapytanie, yy, znaczy dołączcie do grupy, pojawią się trzy pytania, odpowiedzcie na nie twierdząco i ja Was wtedy przyjmę do grupy. Nie wiem jeszcze, jak tam będę na tej grupie funkcjonował. Yy, na pewno się pojawią albumy do każdego rozdziału, tak żeby każdy mógł na bieżąco sobie wrzucać yy, te, te zdjęcia. Jakieś się tam wątki będą pojawiały takie luźne, abyście się mogli, powiedzmy, ze sobą wszyscy zaznajomić. Dla tych wszystkich osób z grupy, które już skończyły projekt, oczywiście dla Was też, może będziecie mogli służyć pomocą innym osobom. Na pewno wydaje mi się, że też Wasza pomoc będzie potrzebna.
Dalej. Mówiłem już o tym w zeszłym tygodniu, ale jeszcze przypomnę. Kolektyw fotograficzny nazwany roboczo R pięćdziesiąt jeden, czyli taki nowy początek. O tym powiem w kolejnym filmie, który się pojawi na kanale, także to nie jest tak, że kanał po prostu ginie, bo się skończył projekt. Na kanale się będą dalej pojawiały filmy. Nie wiem jeszcze, w którą stronę ten kanał pójdzie. Na pewno będę opowiadał o tych rzeczach wokół kolektywu. Na pewno też nie będę się pojawiał tylko ja, ale prawdopodobnie też inne osoby, które będą członkami kolektywu. Także te informacje będę podawał na bieżąco. Nie chcę tutaj się za bardzo rozwodzić na ten temat. Także to wszystko w swoim czasie. No i teraz tak, co mam dzisiaj dla Was fajnego? Jakie informacje? Bo w każdym odcinku trochę jeszcze wiedzy się staram przemycać i w tym ostatnim, w tym ostatnim rozdziale też trochę wiedzy dla Was mam. A trochę tutaj przygotowałem, dużo mam rozpisane, jedno na drugim, nie wiem, czy się z tego rozczytam, ale notowania miałem bardzo dużo. Także ten odcinek będzie poświęcony wszystkim tym, którzy chcą rozpocząć nowy swój projekt. I też czego ja się nauczyłem podczas tego całego roku z projektem, który rozpocząłem, bo rozpocząłem go z pewnymi oczekiwaniami i pewne oczekiwania, powiedzmy, zostały spełnione, a z niektórymi innymi oczekiwaniami się trochę rozminąłem, także o tym chciałbym powiedzieć. I teraz tak, załóżmy, że ty fotografię, ty fotografko, czujesz się już na tyle, yy, powiedzmy, z aparatem pewnie, żeby rozpocząć jakiś nowy projekt. No i często ludzie yy, robią tak, że po prostu zasiadają przed jakimś notesem, przed komputerem, robią po prostu jakieś nie wiadomo yy, jakie założenia, tam opisy tego, co oni zrobią, gdzie pojadą, z kim porozmawiają. I na tych, na tych przygotowaniach można spędzić bardzo dużo czasu. I wydaje mi się, że przy rozpoczynaniu każdego projektu nie można niczego za- zakładać z góry. Że ja zrobię tak, potem pójdę tam, potem zrobię zdjęcie o tej godzinie, potem to i potem wszystko złożę, bo to, to nie działa wszystko tak. Ja na przykład miałem takie założenie, że y, będzie tych rozdziałów sześćdziesiąt, <laughs> wyszło pięćdziesiąt kilka, pięćdziesiąt jeden dokładnie, ponieważ uznałem, że uda mi się jeszcze w każdy, co kilka tygodni jeszcze robić rozdział dodatkowy. Niestety rzeczywistość okazała się inna, niestety czasowo nie dałem rady tego, tego wszystkiego zrobić, dlatego to, to wyszło tak, jak wyszło, nie? Oczywiście ogólnie rzecz biorąc, z projektu jestem bardzo za, za, za zadowolony, dużo z niego wyniosłem, dużo wyniosłem od ludzi, którzy, którzy ze mną w tym w tym projekcie uczestniczyli, także to oczywiście na, na plus. Też jak ja na przykład rozpoczynałem projekt, to ja miałem jakby ogólną wizję, że będę podawał tytuły rozdziałów, że te rozdziały nie będą łopatologicznie tłumaczyły, co trzeba sfotografować, typu sfotografuj kolor czerwony, czy sfotografuj kształt koła i tak dalej, tylko raczej, aby zostawiać furtkę po prostu do takich, do takich przemyśleń wokół tej fotografii. I ja kiedy rozpoczynałem projekt, za tych rozdziałów może miałem tematów, może miałem przygotowanych z dziesięć i uznałem, że dobra, zaczynam, co będzie, to będzie, będę, będę wszystko na bieżąco dowymyśliwał, tak? I, i w sumie sprawdziło się to, ponieważ ja też mniej więcej patrzyłem, w którym kierunku idzie grupa, więc też starałem się może nie wybijać grupy za bardzo z tego, z tego wszystkiego. I wydaje mi się, że też by było inne założenie, jeśli ja bym robił projekt sam. A inne jest też założenie, kiedy doszli do mnie ludzie i też nie chciałem jakby wszystkim robić na siłę pod górkę, bo fajnie czasem oczywiście zarzucić po poprzeczkę na jakimś tam poziomie i zachęcać tych ludzi, aby starali się przez tą poprzeczkę przeskakiwać, ale robić wszystkim pod górkę na siłę, no to też nie jest, nie jest ten. Także założenia założeniami, możecie mieć jakieś założenia odnośnie projektu, ale najważniejsze, aby wyjść, zacząć fotografować i pewne rzeczy się po prostu dotrą, pewne rzeczy odkryjecie, coś Was za, za, zainteresuje i Wy zobaczycie, gdzie, gdzie pójdziecie dalej. U mnie było tak, że po prostu ym, zrobiłem połowę projektu i zauważyłem, ja już to o tym mówiłem chyba w, w poprzednich filmach, że mi projekt zaczął zbieg- trochę, powiedzmy, zbiegać na bok, iść trochę bocznym torem i jednak uznałem, że zrobię taką tajemnicę, że być może niektórzy ludzie się w tym odnajdą, być może niektórzy nie, ale jest to taka dodatkowa furtka, że może ktoś będzie chciał pójść ze mną w tamtym kierunku. Niektórzy poszli, niektórzy się, się, się w tym nie czuli, no w porządku, nie? Także to jest bardzo ważna kwestia. No i dobra, robicie ten swój projekt, powiedzmy znaleźliście te swoje coś, co, co fotografujecie, o czym chcecie opowiadać. No i jak podtrzymać te, te zaangażowanie, jak po prostu się nie, wy, nie wypalić w tym. I ja zauważyłem, że dużo ludzi, którzy robią fotografię, oni potrzebują być um, poklepywani po, po plecach. Oni potrzebują, aby ktoś im mówił, że ich fotografia jest super, że naprawdę są ekstra i tak dalej. I oczywiście na samym początku zawsze mówi to nam rodzina. Rodzina często, jeśli nie mamy w rodzinie nikogo, powiedzmy, takiego fotograficznego czy artystycznego, No to wiadomo, naszej rodzinie się nasze zdjęcia podobają, znajomym też, którzy nie za bardzo w fotografii siedzą. No ale jak już tylko wejdziemy na jakieś fora fotograficzne, no to szybko zostajemy sprowadzeni na ziemię, nie? Że mm, <laughs> z tym do ludzi i tego, tego typu rzeczy. I wydaje mi się, że tutaj się pojawia taki problem, ja, ja to nazywam problemem, problem konkursów, ponieważ konkursy są fajne dla, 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 dla fotografów, bo to jest takie, że ktoś z zewnątrz powie Wam, że Wasza praca jest dobra. I wynikiem konkursu się można pochwalić, że ja wygrałem, ja wygrałam, także super ekstra. Ja Wam powiem szczerze, że ja się wziąłem udział kiedyś w paru konkursach, ale wycofałem się w ogóle całkowicie. Nie biorę udziału w żadnych konkursach. Już teraz. Dlaczego? Ponieważ yy, wygrana jest trochę z przypadku. Oczywiście liczy się to, jak dobre zrobiliście zdjęcia i tak dalej, ale musicie wziąć pod uwagę rzeczy, na które czasem możecie mieć trochę wpływu, czasami możecie nie mieć. Na przykład jeśli w jury zasiadają jacyś fotografowie, no to też dobrze, aby, wasza, aby wasze fotografie się stylistycznie wpasowały w, we wrażliwość tych fotografów. Aby na przykład musielibyście mieć też szczęście, że powiedzmy, jeśli jest to coroczny konkurs, aby na przykład większe macie szanse, jeśli w danym roku na przykład prace będą słabsze i tak dalej, i tak dalej. Także są to rzeczy, na które, yy, które mają wpływ na wynik, tak? I to nie jest tak, żaden konkurs nie definiuje to, tego, jak dobre są wasze fotografie. Bo mogą być ludzie, dla których wasze fotografie po prostu trafią i one po prostu ich emocjonalnie, te osoby po prostu rozjadą w pozytywnym tego słowa zna- znaczeniu, a mogą być osoby, których to po prostu, pff, wiecie, no okej, fotografia, nie? <clears throat> I też zależy, zależy <clears throat> w jakich, w jakich powiedzmy nurtach fotograficznych wy się, wy, wy, wy się obracacie. Ludzi z jednej strony i z drugiej będzie więcej lub mniej. Na przykład jeśli ktoś zajmuje się takimi tematami, powiedzmy, no mało popularnymi, no to nawet jeśli on po prostu w tej fotografii będzie super ekstra, no to tych odbiorców na to nie będzie aż tylu, aby odniósł jakiś spektakularny sukces. Dlatego trzeba to, to mieć też na, na, na uwadze, aby nie szukać tylko poklasków w konkursach. Oczywiście są fotografowie, którzy po prostu tego, tego potrzebują, że oni po prostu robią zdjęcia pod konkursy. Znam, znam takich fotografów, umawiają się z, z modelkami i tak dalej. To mi nawet jedna z modelek y, y, ostatnio mówiła, że pracowała z fotografem, który już z góry robił zdjęcia pod konkurs z tą modelką, aby wygrać jakiś konkurs, aby wysłać tam, tam czy tam. Czy to jest dobre? No niekoniecznie, bo trochę naginamy tą naszą wrażliwość pod, pod wygranie konkursu, a to nie o to chodzi.
Także wydaje mi się, że to jest bardzo ważne. I teraz tak, w tym waszym projekcie, który realizujecie, musicie być trochę samolubni. I co mam na myśli mówiąc samolubni? Czyli nie, nie patrzeć na, na, na opinie innych, yy, iść swoją drogą, wytaczać swoje szlaki i samo się nakręcać. I ja, ja przynajmniej tak, tak się starałem robić, kiedy, kiedy roz, rozpocząłem mój, mój projekt. Przyszło do mnie trochę ludzi do, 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 do projektu, ale to nie było tak, że pół Polski nagle za, pół polskich fotografów nagle za, za, zaczęła obserwować to, co ja tam robiłem w tym, w tym moim projekcie. No nie, to nie było tak. Najważniejsze było to, żeby znaleźć sobie kilka osób, nawet dwie czy, czy, czy trzy osoby, które dostrzegą to, co, co wy robicie, jakby tą misję, którą wy macie po prostu w głowie i żeby z tymi ludźmi się na przykład konsultować, pytać i tak dalej, i tak dalej. I tych ludzi z czasem, z czasem, z czasem będzie coraz więcej. Oczywiście to też nie można robić tak, aby, aby, mm, aby projekt po prostu prowadzić w taki sposób, aby tych ludzi przychodziło coraz więcej. Najważniejsze, aby po prostu przyszli ci ludzie odpowiedni, ci, którzy rezonują po prostu z tym, nad czym wy aktualnie pracujecie, a nie po prostu, aby ich po prostu było dużo, no bo to nie, jakby nie na tym rzecz polega. Także jak to się mówi, co ma być, to będzie. Wy musicie jechać dalej i znaleźć w sobie taki samonakręcający się mechanizm, że robicie coraz lepsze zdjęcia, one wam się coraz bardziej podobają, wy wiecie, w którą stronę te kolejne zdjęcia was popychają i żeby mieć takie poczucie celu, tak, że wy zmierzacie po prostu dokądś i w pewnym momencie uznacie, że macie tego materiału na tyle dużo, że warto to domknąć w formie na przykład jakiegoś tam projektu, w formie wystawy czy, czy cokolwiek, nie? Ja sobie na przykład założyłem z góry, że mój projekt się skończy na koniec roku dwa tysiące dwudziestego i po prostu wyhamowywałem to, tak? Ja też chyba o tym mówiłem we wcześniejszych filmach, o tym, o tym wy, wy, wyhamowywaniu. Czasem sobie dobrze rzucić na przykład jakieś, jakąś linię mety, do, do której się, się, się po prostu dąży. Także nie, niektórzy wolą tak, niektórzy wolą nie mieć linii mety, tylko po prostu lecą tam do pewnego momentu, kiedy się za, za, zatrzymają, kiedy im braknie sił, weny i tak dalej i uznają, że okej, mam wystarczająco dużo materiału, aby coś zrobić. I chciałbym Wam dać też taką analogię, bo się często odnoszę do, do teatru w tych moich filmach, że Wy trochę musicie być jak aktor. No bo aktor pracuje nad rolą sam, tak? To on ma się czuć z tą rolą dobrze, tak? Czyli nawet jeśli aktor dostanie rolę, która powiedzmy odbiega od tego, kim ten aktor jest prywatnie, to on i tak musi tą rolę przefiltrować przez siebie i stworzyć taką mieszankę, aby to po prostu było zgodne z nim i aby się podobało ludziom, tak? Czyli jeśli na przykład aktor X i aktor Y dostanie do zagrania rolę tam powiedzmy dobrodusznego księdza, no to każdy z nich to mimo, że powiedzmy ramy będą takie same, to oni zagrają tą rolę inaczej. I wy też musicie powiedzmy nabrać takiego zaufania do samych siebie, że, że, że to, co wy robicie, jest dobre, to nie musi być, musicie sobie uświadomić, że to niekoniecznie ludzie zobaczą na samym początku i dopiero to mogą do, dostrzec po jakimś tam czasie, ale wy musicie wierzyć w to, co wy robicie i czuć się komfortowo z tym, że ta droga, którą wyjdziecie, jest, jest właściwa. Nikt wam tego nie powie ani nie wybierze za was, tak? I yy, aktor też, też wam powiem taką ciekawostkę, że aktor też gra dla siebie i dla innych aktorów, którzy są z nim na tej scenie. Bo jeśli porównamy na, na przykład występ teatralny, spektakl teatralny do na przykład koncertu, no to koncert jest, czy na przykład stand-up, czy kabaret, to jest po prostu takie przedsięwzięcie, gdzie <clears throat> ci artyści na scenie, oni łapią tą energię z publiczności. Publiczność zaczyna głośniej klaskać, ona jest po prostu, gra razem z tymi muzykami przykładowo, nie? Czyli muzycy grają, tam coś, ktoś krzyczy, wiadomo, ta publiczność razem tworzy taką symbiozę z tymi, z tymi artystami. Ci artyści też łapią tą energię z publiczności. Natomiast jeśli mamy spektakl te, te, teatralny, to aktorzy najczęściej mają gdzieś tą publiczność. Oczywiście oni tego jakby nie powiedzą, ale publiczność siedzi w ciszy, ogląda spektakl. Oczywiście, jeśli tam są jakieś elementy śmieszne czy coś, no to się zaczną śmiać, ale to nie jest tak, że, że ci aktorzy grają tylko po to, aby oczekiwać tego, że publiczność się zacznie śmiać, czy tam smucić, zależnie od tego, co tam grają. Nie. Aktor dopiero na samym końcu, już kiedy powiedzmy wy, wychodzi z roli, uzmysławia sobie, że, że ta publiczność tam była tak, tak naprawdę i albo im się podobało, albo nie. I wydaje mi się, że dobrze, jeśli wy będziecie mieli też takie, takie podejście, że po prostu zróbcie swoje, a to, czy się to będzie podobało, czy nie, no to zobaczycie dopiero na samym końcu. Nie? Także taką, taką rozkminę mam dla was i takie przemyślenie. Także jeśli chcielibyście zacząć jakiś swój własny projekt, no to wydaje mi się, że to jest kilka takich podpowiedzi, które mogą wam się przydać. Także nie przedłużając, yy, ostatni temat, czyli rozdział numer pięćdziesiąt, będzie nosił tytuł Podsycaj żar.
I będzie to epilog, czyli epilog podsycaj żar. I co mam na myśli mówiąc podsycaj żar? Czyli ym, przez ten cały rok, kiedy ja robiłem projekt Przeminęło z kadrem dwa tysiące dwadzieścia, ja trochę podsycałem wasz żar, tak? Czyli dorzucałem, powiedzmy, oliwy do ognia, czyli coś tam, jakąś ciekawostkę powiedziałem fotograficzną, coś tam was może na, na, naprowadziłem na jakieś ciekawe informacje. Yy, gdzieś tam starałem się w was jakoś krzepić tą, tą fotografię, może w trochę inny sposób niż to robią inni youtuberzy czy tam inni fotografowie, abyście sobie też sami tą, tą, tą drogę znaleźli. Ci ludzie, którzy byli ze, ze mną na grupie, są dalej, no to oni też jakby nawzajem się, się nakręcali. I wydaje mi się, że przez ten cały rok wy nabraliście już, ym, zaprogramowaliście w sobie coś takiego, że wychodzicie na zdjęcia i robicie zdjęcia. Czyli to nie jest tak, że wy po prostu od wielkiego dzwonu po prostu bierzecie aparat w dłoń, tylko po prostu wypracowaliście sobie taki mechanizm robienia zdjęć na bieżąco. I to było dla mnie bardzo ważne, że to nie jest tak, że najlepszą cechą człowieka jest inteligencja, czy sprawność, czy błyskotliwość, czy coś. Nie, najważniejsze jest to, aby człowiek po prostu wyrobił sobie nawyk, że jak coś chce robić, to to robi. Bo można być najinteligentniejszym człowiekiem na, na świecie, ale jeśli się nie będzie chciało, no to z tej inteligencji nic, nic nie wyniknie, nie? Także jeśli mamy wyrobiony taki nawyk, że robimy prze, pre, przemy do przodu i tak dalej, no to super, możemy wtedy naprawdę zdobywać szczyty i tak dalej. Także podsycaj żar to jest taki przekaz dla Was, abyście po prostu nie zaprzepaścili tego roku, tylko abyście po prostu pod wpływem tego nakręcenia przez ten cały rok, abyście po prostu poszli swoją drogą. Nie wiem, czy będziecie chcieli tam ze mną może coś robić razem, być może któryś z Was będzie chciał zostać członkiem kolektywu fotograficznego. Ja o tym więcej powiem w przyszłym filmiku, tak jak mówiłem na samym początku. A może po prostu rozpoczniecie własne projekty. Będzie mi też bardzo miło poczytać, jeśli napiszecie komentarz, co Wam dał ten projekt, czy macie jakiś nowy pomysł, czy może podczas tworzenia tego projektu Przeminęło z kadrem dwa tysiące dwadzieścia może gdzieś tam znaleźliście coś fajnego, co Was interesuje. Wiem, że też niektóre osoby zrezygnowały z projektu na przykład w połowie, bo ponieważ stwierdziły, że pójdą w innym kierunku, że doszły do momentu, kiedy odkryły coś w sobie i skręciły, po prostu zrezygnowały z projektu i stwierdziły, że będą robić coś, coś, coś innego. Ale być może nie, ym, nie znaleźliby tego czegoś, jeśli by nie rozpoczęli ze, ze mną projektu. To jest to, o czym mówiłem na początku. Czyli zacznijcie coś robić i potem w trakcie robienia tego uzmysłowicie sobie, że nie, że trzeba, trzeba zmienić kierunek, trzeba wybrać inną drogę. To jest bardzo ważne, wydaje mi się. Także z grubsza to jest tyle. Ja się z Wami żegnam. Było mi bardzo miło spędzić z Wami, z Wami wszystkimi, którzy mnie tutaj słuchacie, oglądacie, ten cały rok. Był to męczący rok, dalej jest męcząca ta końcówka również, ponieważ w Anglii jest drugi lockdown, czy trzeci już nawet, nie wiem, nie liczę tego, ale teraz z córką mam, powiedzmy, zajęcia zdalne, dlatego też te ostatnie filmiki miały trochę, troszkę obsuwy, no ale wydaje mi się, że dowiozłem. Także dla tych wszystkich, którzy chcieliby rozpocząć projekt Przeminęło z kadrem dwa tysiące dwudziesty pierwszy już teraz, no to będą inne hasztagi, czyli jeśli Ty, widzu, oglądasz mój pierwszy film i chciałbyś rozpocząć projekt Przeminęło z kadrem, to będzie nowy hashtag, czyli hashtag Przeminęło z kadrem dwa tysiące dwudziesty pierwszy, czy tam zależnie w którym roku rozpoczniesz projekt, no to dwa tysiące dwudziesty drugi i tak dalej, jeśli dożyjemy. No i drugi hashtag, czyli Przeminęło z kadrem, numer rozdziału tam zero jeden, czy tam trzydzieści i tak dalej, to jakby te, te hasztagi zostają takie same. Zapraszam Was na grupę. Przypomnę nazwę, Przeminęło z kadrem ym, grupa otwarta, czyli tam szukajcie na, na Facebooku. Dla tych, którzy jeszcze nie obserwują kanału, to tam kliknijcie zasubskrybuj, kliknijcie okejkę, zostawcie komentarz, napiszcie, jak się bawiliście ze mną podczas tego roku. No i to jest tyle. Także pokazuję Wam ostatnie zdjęcie. Będzie to troszkę odniesienie do, do pierwszego rozdziału. Zdjęcie jest zrobione praktycznie w tym samym miejscu, tylko troszkę o innej porze i z innym przemyśleniem, czyli pierwsze zdjęcie było zrobione w zeszłym roku, kiedy ja tak naprawdę nie do końca wiedziałem, jak się projekt potoczy, a teraz już jakby zamykam projekt z pełną świadomością, dlatego też troszkę inny będzie wydźwięk. Także zapraszam Was do obejrzenia i do przeczytania opisu i nie przedłużam już. Żegnam się z Wami, życzę Wam wszystkiego dobrego w tym nowym roku dwa tysiące dwudziestym pierwszym. Trzymajcie się ciepło i cześć.